Na szarym tle biały napis Poruszenie przestrzeń. Ekran wypełnia brązowe nagie drzewo z plasteliny, na nim półokrągłe białe linie w dwóch rzędach przypominające żebra. Drzewo porasta kępkami mchu imitującymi liście. Mech i białe linie poruszają się, mech zmienia kolor na biały, znika wraz z liniami. Na szarym tle pojawiają się płaskie ludziki z plasteliny, czarny mężczyzna i biała kobieta. Nie mają twarzy, przytulają się, zlepiają się ze sobą, tworząc jednolitą masę. Masa zamienia się w gładką szarą kulę. Kula rozpada się na dwie mniejsze kulki. Między nimi powstaje wyrwa, jakby ktoś rozdarł papier. Wyłania się zielone tło z kwiatami. Kwiaty znikają, tło robi się białe, kule zamieniają się w dwa pierścienie. Pierścienie nachodzą na siebie, w ich wnętrzu rozgwieżdżone niebo. Niebo wypełnia cały ekran, na jego tle siedzi różowy ludzik z plasteliny. Nie ma twarzy, trzyma ręce nad głową. Wypadają z nich dwa kawałki plasteliny, turlają się wokół ludzika i wracają na jego ręce. Na twarzy ludzika rosną wielkie czarne oczy i otwarte usta. Ludzik rozpada się na kawałki, znika. Na czarnym tle pojawia się postać skrzypaczki z szarej plasteliny. Gra na skrzypcach. Smyczek wypada jej z rąk, zmienia się w węża. Pełznie wokół postaci, ucieka. Skrzypaczka łapie się za głowę, siada na krześle, znika. Czarne tło. Po prawej stronie pomięty kawałek papieru o lśniącym karmelowym kolorze. Kolor zmienia się w niektórych częściach na biały. Tło stopniowo zmienia się na niebieskie. Ekran wypełniają białe smugi przypominające podłużne abstrakcyjne liście. Ekran ciemnieje. Na szarej planszy napisy końcowe. Biała plansza z logotypami Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Narodowego Centrum Kultury. Poniżej napis: dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Kultura Interwencje, edycja dwa tysiące dwudziesta druga. Współpraca Akademia Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie, Pracownia Animacji. Poniżej logo A S P. Na szarej planszy napis: Produkcja Fundacja Promocji Kultury Artystycznej, Filmowej i Audiowizualnej Etiuda and Anima, Kraków dwa tysiące dwudziesty drugi.